Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Poznaj naszą Fundację, a dziś mam przyjemność gościć Izabelę Bednarską. Cześć Iza.
Cześć.
Iza u nas w fundacji pełni funkcję koordynatorki. Iza, na wstępie pytanie, jak rozpoczęła się Twoja historia w ogóle z fundacją? Jak tutaj trafiłaś?
Właściwie to połączenie jest takie dosyć na prywatnym tle, ponieważ w życiu prywatnym mam do czynienia z osobami, które prowadziły jakiś tutaj swój startup. Ja akurat byłam na etapie zmieniania pracy, trafiłam na ogłoszenie. Przy okazji ktoś mi bardzo polecił fundację jako wspaniałe miejsce, więc to opowiedział mi też trochę z tej perspektywy beneficjenta.
Mhm.
I jakoś tak się złożyło, że zaczęłam pracę jako właśnie koordynator, później obsługując beneficjentów.
Mhm. A czy Twoje studia są w jakiś sposób powiązane z tym, co dzisiaj robisz?
Studiowałam administrację na licencjacie, teraz studiuję na studiach magisterskich coś o bardzo wdzięcznej nazwie, co się nazywa Studia Prawno-Biznesowe na Akademii Leona Koźmińskiego i mogę powiedzieć, że w sumie mi to pomaga i jest to dosyć połączone, ponieważ dużo rzeczy się pokrywa, dużo rzeczy mogę się dowiedzieć, na przykład mam niektóre przedmioty, które pomagają mi w tej pracy i są jak najbardziej połączone.
Mhm. Mhm. A jak wygląda Twoja codzienna praca jako koordynatorki? Bo to jest bardzo złożony też proces, prawda? Wiem, to jest...
Tak, całe spektrum działań fundacji jest dosyć szerokie, więc to, co my robimy, oprócz takich podstawowych rzeczy, które robimy praktycznie codziennie, czyli to jest akceptacja faktur, rozmowa z beneficjentami, załatwianie ich spraw, to są też takie pytania, które się... No nie ma dwóch takich samych dni w fundacji, więc są pytania, które są zupełnie różne kompletnie i wtedy staramy się beneficjentom pomóc. Oczywiście jest to takie działania jak księgowość, pomoc z księgowością, są to działania z działem prawnym, czyli dogadywanie umów i tak dalej.
Mhm.
Jest to szeroka bardzo pomoc wszelkiego rodzaju związana właśnie z prowadzeniem działalności.
Mhm. A taka najlepsza rzecz, jaka Ci się przydarzyła tutaj w pracy, jakby rzecz, którą najbardziej lubisz w swojej pracy, jaki jest taki element, który najbardziej cenisz?
Myślę, że najbardziej tak prywatnie cenię taką wdzięczność ze strony beneficjentów, bo naprawdę wkładamy całe swoje serce w tę pracę i naprawdę jesteśmy zaangażowani, żeby im się udawało, bo robimy to przecież dla nich.
Mhm.
Więc bardzo lubię, kiedy beneficjenci doceniają to, co robimy i są w jakiś sposób wdzięczni. Oczywiście wiem, że to jest nasza praca, ale lubię w to wkładać, tak, lubię w to wkładać jakieś takie całe swoje serce i lubię zaangażowanie.
Na pewno jest to przyjemne. Mhm.
Lubię, kiedy się rzeczy dopinają, więc to sobie cenię bardzo.
A gdybyśmy już na moment od pracy się odcięli, to Twoje zainteresowania prywatne.
Bardzo lubię gotować. Myślę, że gotowanie to jest moja ulubiona rzecz na świecie, co lubię <laughs> robić.
Mhm. Mhm.
Bardzo lubię odkrywać nowe smaki, lubię próbować nowych kuchni, lubię odtwarzać jakieś dania. Myślę, że gotowanie to jest coś, co najbardziej lubię. Oprócz tego lubię jeździć na rowerze.
Teraz się zaczął sezon, więc <laughs> rozglądam się za zakupem nowego sprzętu.
Mhm. No tak.
Z tym, że nie lubię jeździć po mieście, bardzo nie lubię jeździć po mieście, są to raczej takie Kampinos, tak, w stronę Kampinosa bardzo lubię jeździć.
Mhm. Jakie rejony wybierasz najczęściej? Mhm.
Bardzo lubię takie właśnie całodniowe wycieczki, powiedzmy na jakieś 30 km, 20 co najmniej, bo no tak jak mówię, nie lubię jeździć po mieście, lubię jakieś takie dalsze.
Mhm. To jest już taki kawałek drogi. <laughs>
<laughs> Jakoś nie wiem, biegać nienawidzę, a rowerem uwielbiam jeździć. Oprócz tego w sumie to jeszcze można powiedzieć, że się pasjonuję rasą kotów.
Mhm.
Jest to rasa, tak, jest to rasa szkocki z Wisłołchy.
Którą konkretnie?
Sama mam takiego kota i w sumie to się rozglądam za następnym, <laughs> bo
Mhm. Mhm. A jak wygląda? Możesz przybliżyć osobom, które nie wiedzą? Ja na przykład nie wiem.
jest to z rodziny Brytyjczyków, czyli jest mój z koloru liliowego, czyli to jest taki jasno-szary.
Mhm.
No i tak jak sama nazwa wskazuje, jest to szkocki zwisłouchy, czyli ma obklępnięte uszka po prostu.
Mhm.
Nie jest takim typowym kotem, tylko ma takie, wygląda trochę jak misio.
Mhm. Okej.
<laughs> Także interesuję się bardzo tą rasą i zagłębiam wiedzę i staram się jakoś tam ogarniać ten temat bardziej.
Mhm. A nawiązując do kuchni, która z kuchni jest Twoją ulubioną?
No wiem, że to bardzo zabrzmi sztampowo, ale włoska. <laughs> Z tym, że lubię bardzo też smaki tajskiej kuchni, więc powiedziałabym, że moje takie top 3 dań to jest pad thai.
Mhm.
Razem z pizzą napolitańską i jakimś może, nie wiem, butter naan i curry, coś w tym stylu.
Mhm.
Ale no zdecydowanie sercem jestem za Włochami, tak samo jak za całym krajem, więc to ta kuchnia jest moją ulubioną.
Mhm. Czy to jest tylko zamiłowanie do jedzenia tej kuchni, czy też próbujesz sama odtwarzać wszystkie z tych dań?
To znaczy często lubię oglądać jakieś przepisy w internecie i potem to staram się odtwarzać, ale najczęściej wychodzą to jakieś wariacje smakowe, czyli po prostu coś, co mi się wydaje, że będzie spoko, to później gotuję.
Mhm.
<laughs>
A jedno słowo, którym miałabyś opisać pracę w fundacji. Jakie by to było słowo?
Wydaje mi się, że nieprzewidywalność, bo tak jak wspominałam, nie ma dwóch takich samych dni w fundacji, nie ma dwóch takich samych pytań tego dnia, więc codziennie staramy się pomagać beneficjentom w różnych, bardzo różnych kwestiach i z różnymi problemami, którymi się zmagają.
Mhm.
Staramy się im po prostu pomagać w bardzo dużo sprawach.
Iza, dziękuję Ci i życzę Ci dalszych sukcesów.
Ja dziękuję.